No, jest, udało się. Małe problemy, ale jestem. Czekajcie, dodam to sobie na Instagram. Hop. Dobra, cyk. Ruszamy. Dobra. Dobra, słuchajcie, jestem. Jestem. Małe problemy techniczne. Musiałem, musiałem wszystko ogarnąć, no ale się udało. Udało się, także jest gitarka. Tutaj głośność na maksa. Czekamy na wszystkich. Witam w ogóle wszystkich wieczorową porą w ten czwarteczek. Także co, live'ik, krótki live'ik, dwadzieścia minutek, tak myślę, że dwadzieścia trzydzieści minutek mogę poświęcić na to, żeby poopowiadać, co tam u mnie, jak z tymi zawodami. No dzisiaj też trafiła do mnie taka informacja mniej przyjemna, że tak powiem. Niestety moje pierwsze planowane zawody zostały przeniesione, przeniesione o kolejne trzy tygodnie, także mówię, nie jest to dla mnie, nie jest to dla mnie taka sytuacja jakby komfortowa, z tego względu, że ja wiem, że mógłbym być przygotować, być przygotowany już za te cztery tygodnie, gdzie miałem startować, także witamy wszystkich, cześć, dobra, cześć wszystkim, właśnie, siema. Tak jak już tu mówię na wstępie, chciałem pogadać o swoich zawodach, jak, jak to, jak to wygląda, jak to będzie wyglądało. Odnośnie tego dzisiejszego odwołania zawodów na Malcie, w sumie nie odwołania, a przełożenia, przełożenia tych zawodów. I ogólnie tak, jakbyście mieli jakieś pytanka, to, to śmiało, śmiało walcie tutaj pytania. Witam cię, dobry człowieku, ja też ciebie witam. Hi, piąteczka. Mówię, też zadawałem wam tutaj pytania na, na swoim, swoim Instagramie, także, także śmiało będę też za chwilę na nie odpowiadał. No ale pierwszy temat, który chcę poruszyć, no to jest w sumie tych temat moich zawodów, bo dzisiaj do, przyszła do mnie informacja, że niestety tych zawo- znaczy te zawody na Malcie będą przesunięte o trzy tygodnie. Niestety troszeczkę mnie to nie urządza, z tego względu, że, że po prostu ja już wiem, że te cztery tygodnie mógłbym być przygotowany. Też nie ukrywam, że wybrałem sobie te zawody na Malcie z tego względu, z tego względu wybrałem zawody na Malcie, bo wiem, że po prostu to jest początek sezonu, nie byłoby tam zbyt wielu zawodników, więc chciałem, że tak powiem, sobie zacząć bardzo szybko, z bardzo szybką formą wyjść szybko. No i udać się, żeby się udało mi zgarnąć tą kartę, którą tak bardzo chcę zgarnąć. W sumie po półtora roku przerwy będę miał powrocik swój. No i co? Teraz wyjdzie tak, że pierwsze zawody będę miał za te sześć tygodni, będą to Mistrzostwa Polski w Kielcach. Też start, który planowałem oczywiście, no ale myślę, że będzie on jako drugi. Co, jakie zmiany odnośnie tego, że, że ta Malta jest przełożona? W sumie czekam jeszcze na odpowiedź od Łukasza, od Łukasza trenera.
E, także, także zobaczymy, co mi tam Łukasz napisze. No nie ma się czym martwić tak naprawdę. Przełożone zawody to jest dla mnie więcej czasu. Zawsze miałem też tak, że im później wszedłem w te zawody, tym tak naprawdę była forma lepsza. Jestem na takim etapie, a nie innym, że po prostu im bliżej do zawodów, tym jestem mocniej nakręcony, a dodatkowe trzy tygodnie dla mnie to są trzy tygodnie do kręcenia jeszcze lepszej formy. Zawsze miałem tak, że gdy startowałem, to ze startu na start te, ta forma zdecydowanie była lepsza, także Także nie przejmuję się tym, tylko jedyne, co mnie bardzo, znaczy nie bardzo martwi, ale jedynym minusem tego wszystkiego może być to, że po prostu będę miał start na Mistrzostwach Polski, gdzie mam wyjazd do Kielc i w następnym tygodniu już kolejny start. Ogólnie organizm, gdy robisz taką mocne odwodnienie, no fajnie, żeby sobie troszeczkę odpoczął, a tu będzie kolejny przelot, wylot, stres od, do, związany z lotem, także, mm, ale zaradzimy sobie, zaradzimy sobie, myślę, że nie będzie problemu. E, dobra, może też będę poruszał pytania, jakie tam mi zadawaliście. E, odpalę sobie, słuchajcie, te pytanka na, na, na Instagramie, e, bo będzie parę. Mówię, e, jak chcecie, zadawajcie pytania, będę, jestem tu dla was te trzydzieści minutek, także, mm, także, także na pewno będę odpowiadał. Mamy pierwsze pytanko od Darka. E, nad jaką partiami chciałbyś się najbardziej skupić? Słuchaj, u mnie odwieczny problem jest oczywiście góra klatki piersiowej, plecy bardzo dobrze poprawiłem od momentu, gdy pracuję z Łukaszem, z Łukaszem Stasińskim. Mam tak ciężkie treningi na plecy, słuchajcie, i widzę w nich kolosalny progres. Jakbym wstawił wam zdjęcie sprzed półtora roku, to moje plecy były płaskie, małe i to był zawsze mój szkopuł. I myślę, że w tym sezonie już tak nie będzie. Plecy myślę, że naprawdę będzie moją, ple, pozycja plecami będzie naprawdę moją dobrą stroną, więc myślę, że będzie to dla mnie duży plusik. Mm, I co? Mówię, góra klaty, obręcz barkowa to jest chyba tylko to, czego mi będzie brakowało. Barki nigdy nie mogą być za wielkie. Oczywiście barki nadają kształtu w każdej pozycji, w sensie stajesz się przodem, bokiem, tyłem, widoczne są barki, także na masie na pewno priorytet klata, klata, bary. Ładujemy jakieś kolejne pytanko. Ilonka, cześć. Jaka jest dokładna data zawodów w Kielcach, bo nie mogę znaleźć informacji nigdzie na ten temat. Um, Ilona, będzie to siedemnastego kwietnia w Kielcach. Także drugi tydzień, drugi, trzeci tydzień kwietnia można atakować Kielce, także jakbyś, jakbyś chciała, to zapraszam pooglądać, podopingować. Siema. Paweł, cześć, cześć, cześć. Co ile będziesz dodawał filmiki na YouTubie? Planuję dwa te filmiki w tygodniu. Mam tutaj kamerzystę Adama, który naprawdę mega pomaga mi w rozwijaniu tego kanału. Adam też prowadzi kanał sportowy, jeśli oglądaliście taki kanał na YouTubie. Też bardzo fajne treści tam są dodawane, więc, więc będę starał się nagrywać dwa filmiki w tygodniu, czyli plus jakieś trzy cztery dni na przeróbkę tego i będą dodawane one na, na, na kanalik. Będą daily vlogi? Będą. Oczywiście będzie chyba najwięcej vlogów, bo to najbardziej chcecie. Mówię, ruszam z tym już pewnie od tego weekendu, także miałem dzisiaj nagrywać trening z Łukaszem, niestety to się nie udało, bo, bo no, kamerzysta mi odpadł, no ale nagram to w weekend, nie będzie problemu. Na pewno będziecie mieli co oglądać, myślę, że będzie to fajne. Na pewno będzie to fajne i sobie po prostu z tego też pokorzystacie. O, daily byłoby fajne. No mówię, daily vlogów będzie najwięcej, bo mam naprawdę o czym opowiadać, przygotowanie do zawodów. Myślę, że to jest bardzo ciekawy temat. Ja też mam wiele tipów, trików, jakichś takich e, fajnych ciekawostek odnośnie zawodów, przygotowania do zawodów, przygotowania posiłków e, i ogólnie całego lifestyle'u, jak przygotować wszystko do takiego właśnie startu. Także myślę, że bardzo, bardzo fajnie to będzie, e, bardzo fajnie będzie się to oglądało. A ja tak śledzę tą polską scenę fitness, to nie ma jakiegoś takiego sylwetkowca, który daje to, co robi do zawodów, a ja będę wam pokazywał, jak się zmienia moja dieta z tygodnia na tydzień, jak będę jeździł do Łukasza, jakie będą konsultacje z Łukaszem, co się zmienia, jak posiłek się zmienia. Mam dietę bardzo prostą, rozpisaną na posiłki, codziennie wcinam to samo, także, także pokażę wam, jak się tym manipuluje, pokażę wam, że nie ma magii w ogóle w tym sporcie, tylko naprawdę trzeba solidnie zasuwać, trzymać się planu i wszystko idzie z takimi efektami, jakimi nie wkładamy, także spoko. Słuchaj, Daily Peak Week byłby mega, na pewno będzie Peak Week, na pewno będzie wyjazd z zawodów, to jest, macie murbeton, murbeton. Co sądzisz o sylwetce Coloma Van Mogera? No powiem Ci szczerze, to sylwetka jest fenomenalna, nie ma dwóch zdań, że w ogóle zobaczyć gościa na żywo, nie widziałem go jeszcze na żywo, byłem w Stanach, nie widziałem go na żywo, ale no to, co tam wy-, wygląda na zdjęciu, to naprawdę jest kozak, aczkolwiek widziałem jego zdjęcia ze sceny, to już na scenie tak super nie wyglądał, aczkolwiek, no mówię, ten jego Instagram, no to gościu nabity, wielki, wysoki, takie sylwetki robią ogromne wrażenie, no bo wiecie, jak ktoś jest niski, no to niestety nie będzie, szybko się rozbuduje niska osoba, a niestety ona się szybko robi tak zwana kwadratowa, taka prostokątna. Osoba, gdy jest mega wysoka, długie kończyny, gdy rozbuduje tą masę mięśniową, to oczywiście trwa latami, ale wygląda to naprawdę bardzo niesamowicie, nie? Co posiadasz, co myślisz o tym, by posiadać dwóch trenerów personalnych? Znaczy trenerów personalnych to możesz mieć, bo jeśli ktoś ci uczy wykonywania ćwiczeń, to jest jak najbardziej spoko, ale jeśli masz na przykład jakiegoś trenera, który przygotuje się do zawodów, no to nie możesz mieć dwóch osób z tego względu, że musisz zaufać jednej osobie. Ten sport jest taki, że tu się formy nie robi, to nie jest zero-jedynkowe, to znaczy nie, nie jest tak, że jedna dieta działa na wszystkich, możesz zrobić formę na węglach, na tłuszczach, na cardio, na interwałach. Dlatego ważne jest wysłuchać się jednej osoby, zaufać jednej osobie i się trzymać tego. Najgorsze to, co widzę u ludzi, u ludzi, którzy robią, to, że mają trenerów, a na przykład pytają mnie, co robić dalej z przygotowaniami, nie? To to w ogóle mija się z celem. Jeśli ufać, ufacie jednej osobie, ufacie jej i nikomu innemu. Jeśli wy zawalicie, w sensie to nie zawali, to wiecie, że robiliście coś źle, a jeśli trener ci mówi, że rób rzecz Y, a ty robisz rzecz X, no to to się mija z celem w ogóle, szkoda kasy.
Czy możesz <laughs> odpowiedzieć, w ilu procentach jesteś naturalem? Okrągłym, okrągłym, jeśli wiesz, o co chodzi. Siema, czy zrobisz serię, w której będziesz omawiał ćwiczenia na różne partie? Mm, wiesz co, może nie tyle, co będę omawiał, ale będę nagrywał treningi, jakie ja robię i na pewno będą też, jak skończę sezon startowy, będą treningi, mm, na przykład takie na brzuch, jak nagrywam na Instagramie. Wiem, że to bardzo dużo osób ciekawi. Mm, dla mnie to jest norma, standard, a ja mam bardzo dużo takich fajnych schematów treningowych. Myślę, że będę musiał, będę mógł się z wami normalnie z nimi podzielić. Suplementujesz kreatynę? Tak, suplementuję kreatynę cały rok. Ja mam siedem gramów do posiłku potreningowego. Dobra, odpalam pytania z Instagrama. Hop i lecimy. Ciekawe, czy tam było coś ciekawego, bo powiem wam szczerze, że dodałem te pytania, ruszyłem na treningi personalne i, i, i tak jakby w ferworze tego wszystkiego nie przeczytałem. Także też sobie to prze, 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 przeglądnę. Jak wygląda teraz twój plan treningowy? Plan treningowy? Tak, pierwszy dzień klata bary, drugi dzień nogi. Nogi wypadają mi co dwa tygodnie, teraz robię nogi co dwa tygodnie i tak naprawdę tą nogę mam dominującą, więc nie potrzebuję więcej. Trzeci dzień to jest off, czwarty dzień barki, piąty dzień plecy, szósty dzień łapy i przerwa. Czyli jest dwa, przerwa, trzy, przerwa. Jaki plan treningowy jest dla mnie najlepszy? Push, pull, legs, F B W czy może góra, dół? Mm, już siedem lat ćwiczę mm, i powiem szczerze, że najfajniejszy dla mnie zawsze był split. Typowy bro split zawsze dla mnie to działało najlepiej. Najbardziej lubię taki rodzaj treningu. Ja ćwiczyłem push, pull, legsy, push, pull, legsem, ale nie czułem tego treningu, nie sprawiało mi to frajdy. Wiecie, jeśli szykujecie się do zawodów i w ogóle szykujecie formę na scenę, to musi być wasza pasja, bo naprawdę nie jest to ciężki, nie jest to lekki sport, więc jeśli nie uwielbiacie tego, ciężko wam będzie w tym wytrzymać. Ja nigdy nie lubiłem treningu push-pull legs, nie, nie pasował mi po prostu i nie wyobrażam sobie, żebym takim trenował. Gdybym musiał, to bym robił, ale robię to bez większej przyjemności, także dla mnie splitzik. Uwielbiam skatować każdą partię na maksa, nawet jeśli to nie jest w stu procentach dobre, to, to po prostu uwielbiam to uczucie. Objętość treningowa na klatkę i na barki teraz, a na masie. Na masie była troszeczkę większa, znaczy powiem wam tak, jeszcze do zeszłego tygodnia miałem mniejszą objętość treningową, typu dźwigałem większe ciężary, a robiłem mniej powtórzeń. Od tego tygodnia, od czwartku mam zwiększoną, zwiększone zakresy powtórzeń, więcej serii, nie robię ćwiczeń, nie robię powtórzeń wymuszonych, żadnych szarpanych. Dzisiaj trening z Łukaszem kolejny mi pokazał to, że, że naprawdę no nie umiem jeszcze ćwiczyć tak jak trzeba, w sensie nie to, że nie umiem, ale ćwiczenie w ogóle z, pod okiem trenera, pod okiem profesjonalisty zawsze, zawsze niesie takie korzyści, że po prostu dużo lepiej możesz coś zrobić, wykonać i po dzisiejszym treningu mój trening klaty to jest pikuś przy tym, jaki trening klaty robię z Łukaszem, a myślałem, że moje treningi są ciężkie.
Adaś, sprawdź w wolnej chwili maila. Spoko, to sprawdzę po live'ie. Sprawdzę dla ciebie. Myślisz, że doświadczony trener da radę do planu treningowego e, aktywność, wrzucić do planu treningowego aktywność, którą muszę wykonać ze względu na obowiązki, osiągnąć dobry cel? Pewnie. Znaczy ogólnie każdy plan treningowy, jeśli dobra osoba ci go układa, na przykład tak ja układam, no to bierzesz pod, pod, pod względem, znaczy bierzesz pod uwagę wszystkie parametry pod takie, jakie osoba ma, może je wykonać, no bo jak ktoś nie ma siłowni, to nie możesz mu rozpisać treningu na siłowni, a jak ktoś ma, no nie wiem, możliwość dwa razy w tygodniu ćwiczyć, to nie rozpiszesz mu push pull legsa, bo to też jest bez sensu, nie? By the way, ile średnio trwa twój trening siłowy? Godzina, półtorej to jest maks. Nie, nie wychodzę dłużej, po prostu gdy ćwiczę dłużej, trening mój nie jest efektywny, po prostu też nie, nie regeneruję się z tego i, i jest słabo, słabo. Siema Pawciu, jak tam po wczorajszym treningu? Dawaj, dawaj znaka. Podopieczni mi piszą, bardzo fajnie. Słyszałem takie słowa, że lepiej wziąć sobie trenera personalnego, który już nie startuje, niż takiego, który jest aktywnym zawodnikiem. Co o tym sądzisz, jakie jest twoje zdanie na ten temat? Znaczy powiem ci tak, w samej jej autopsji to jest kwestia podejścia człowieka do swojej roboty, bo to nie można generalizować, tak jakbyś powiedział, że blondynka jest, wiesz, głupia. Ale co, no na pewno osoba w przygotowaniach ma troszeczkę mniej siły, mniej werwy, no ale zależy, bo dajmy na to, jeśli to masz trenera, który, że tak powiem, zajmuje się tylko dietami i prowadzeniem podopiecznych i cały dzień siedzi w domu, to on może być zmęczony i tak będzie ci dobre plany robił. Ogólnie, jeśli bym wybierał trenera, to naprawdę znajdź taką osobę, która poświęci ci czas i zaangażuje się i będziesz to widział, bo to jest słowo klucz, a nie, a nie czy startuje teraz, czy, czy, czy nie startuje, bo to nie jest ważne. Myślisz, że od, me, czy Mistrzostwa Polski się odbędą szesnastego kwietnia? Myślę, że na pewno się odbędą terminowo, bo z tego co wiem, no to imprezy w Polsce mm, każde sportowe nie są przekładane, nawet ze względu na tego wirusa, nie? A dzisiaj ktoś, jakiś podopieczny mi powiedział, że w ogóle niby od kwietnia mają wszystko otwierać, także jest szansa, ale myślę, że M P będą na pewno. Ile mniej więcej serii na jednym treningu lub w skali tygodnia? No to zależy jaka partia mięśniowa, na przykład na klatkę mam szesnaście, mniej więcej, nie? Dobra, lecę dalej z pytaniami. Mm, święta wielkanocne, czy, czy dieta i demolka na siłce. Mm, okresy świąt zawsze są dla mnie okresem, gdzie najciężej trenuję, bo mam więcej czasu wolnego. Uwierzcie mi, że ja uwielbiam takie dni, gdy mam dzień wolny, nie mam pracy, bo to jest tak jakby celebracja treningu. Ja sobie wychodzę, z, no nie, z pracy, nie, nie prosto z pracy na trening, tylko, tylko po prostu ruszam wtedy, kiedy mam moc na trening i robię trening, a jeszcze zawsze wiadomo, okres świąt to okres lekkiego podjadania, akurat na Wielkanoc nie będę podjadał, ale przeważnie święta Bożego Narodzenia to trzy dni żarcia, trzy dni mocnych treningów, bo tą energię trzeba jakoś wykorzystać.
Cześć szefie, o, kolejni podopieczni piszą. Adam, jak myślisz, kto oprócz ciebie ma predyspozycję do zdobycia, do zdobycia karty I F B B w męskiej sylwetce? Adrian Gruz na pewno, bardzo fajna sylwetka. Kto jeszcze? Powiem ci, tak ciężko teraz wymienić, jeśli chodzi o nasze N P C, bo też chcę, powiem szczerze, troszeczkę się wyłączyłem z tego sportu. No i to mamy Damiana Dąbrowskiego, on już chyba ma kartę, Dominik Maćkowak ma kartę. Mm, no powiem ci, jakbyś mnie zapytał o konkretniejszą osobę, to bym ci powiedział, ale tak teraz z pamięci ciężko mi wypowiadać, wypominać polską scenę, bo teraz trochę też zawodów nie było i tak jakby te nazwiska wszystkie znam, ale, ale że tak powiem na, na bieżąco tak nie jestem, nie? Mm, wcześniej przełożyli na połowę maja i wrócili do terminu kwiecień, wiem, ale M P będą na pewno. Czy planujesz jakiś tatuaż? Tak, już kilka razy próbowałem, podjazd miałem, ale, ale nie mam takiego projektu, który by mi się spodobał. Tatuaż miałby dla mnie wyglądać ee, i, i tak by miało zostać, ale niestety nie mam jakiegoś fajnego projektu, który by mi się spodobał. Jakbym miał, to mogę to robić jutro. Czy za małe ilość kalorii w diecie może dawać odwrotny efekt? Jasne, oczywiście wszystko w organizmie powinno zabiegać, znaczy przebiegać powoli. Jeśli ścinasz kalorie, to powoli. Też nie może być tak, że nagle ucinasz całą kaloryczność, bo oczywiście schudniesz tydzień, dwa, ale dalej jest stagnacja. Wszystko w organizmie powinno się dziać stopniowo. To jest jak w grze komputerowej. Jeśli masz pierwszy level, żeby wbijać drugi jest ciężej, dziesiąty ciężej, nie? Tak samo, tak samo z organizmem. Jeśli chcesz robić sylwetkę, to zaczynasz od lżejszego pułapu, idziesz, ma być coraz ciężej, coraz ciężej, nie? Czemu nie spróbujesz swoich sił w N P C? Bo uważam jeszcze, że moja sylwetka nie jest na to gotowa. Z tego względu, że też dobrze wyglądam w pozycjach bocznych, co uważam, że jest po prostu moim atutem. A N P C, no to już nie ukrywam, że są większe, większe konie, większe konie, tak? Ja myślę, że jeszcze półtora roku i mogę atakować N P C. Hmm. Nie będę się wypowiadał o Mariuszu, ale tam nie wierzę w to. Czy jest opcja, abyś ocenił sylwetkę widza, jego predyspozycję do men's physique? Oczywiście na off-season. No pewnie, że, pewnie, że mógłbym. Napisz mi na przykład wiadomość prywatną. Dużo osób tak do mnie pisze i, i bardzo fajnie czasem łapiemy kontakt z takimi osobami. E, najgorsze, co kiedyś usłyszałem, to że wow, Adam, ja myślałem, że ty nie odpisujesz. E, przeważnie staram, każdemu staram się odpowiadać. Mm, przeważnie jeśli to nie jest pytanie, ej, siema, jak tam, no to na takie pytanie nie odpowiadam, bo oczywiście to się wiąże z jakimś dłuższym dialogiem, ja niestety na takie rzeczy też nie mam czasu, ale jeśli ktoś oczywiście uderza do mnie z jakimś konkretnym pytaniem, ja widzę, że to pytanie jest konkretne, e, każdemu zawsze odpowiadam i śmiało możecie do mnie pisać. Mateusz Mikołajewicz, melduje się, siema Mati, słuchaj, czekam na twoją siłkę, ja już się rozkręcam, także sto dwadzieścia, słuchajcie, chłopak będzie miał na siłowni, myślę, że dam radę przywiosłować chociaż z dwa trzy repy, nie? E, czy jest opcja? Zrobisz trening z minikoksem? E, a z, pewnie kiedyś na pewno, na pewno. Znamy, znamy się, więc myślę, że może do S F D coś nagramy. E, mówię, ja swój kanał teraz chcę rozhulać, więc e, myślę, że jak troszeczkę mój mm, okres przygotowawczy się uspokoi, troszeczkę później pojem, będę żywszy, także nie ma problemu.
Czy widzisz siebie w sportach walki? Jak tak, to w jakiej formule? Słuchajcie, kiedyś już dostałem propozycję do Fame M M A, odmówiłem tego, z tego względu, że no niestety gdy, nie to, że się nie widzę, bo ja byłem dobry w sporcie od małego, naprawdę każdy sport przychodził mi z wielką łatwo-, łatwością, mogłem nie lubić sportu, ale byłem dobry, zawsze byłem szybki, masywny, silny, to zawsze mnie wyróżniało na tle innych. Postawą też się zawsze wyróżniałem, po prostu taką genetykę miałem do tego. Ja też od ósmego, od razu od najmniejszego sporty, sporty, nie? Także, także podobno też mi tata mówił, że jak byłem mały, chciałem być skoczkiem narciarskim, bo to były, wiecie, czasy Adama Małysza, lecz niestety w Warszawie nie ma skoczni i też jak się urodziłem, to już byłem na mocnej masie, bo jak się urodziłem cztery i pół kilo ważyłem, to jest podobno dużo jak na małego dzieciaka, także no niestety skoczkiem narciarskim dobrym nie był. <laughs> Dostaniesz sztankę, jak zrobisz pięć powtórzeń. Challenge accepted. Cześć Adam, mam pytanie, czy jeśli moje zero kaloryczne wynosi na przykład dwa tysiące dwieście kalorii, to jak zrobię cardio dwieście cal, to już jest deficyt? No tak jakby teoretycznie, nie ma też, nie wiesz, jakie masz naprawdę zapotrzebowanie kaloryczne, bo to, że wpisać sobie w kalkulator, to jest jedno, ale organizm tak nie działa, więc oczywiście deficytem, w sensie wysiłkiem spowodujesz deficyt, deficyt kaloryczny, no ale to się szacuje bardziej i ciężko, ciężko, ciężko mi to tak określić. Mm. Obowiązkowo trening z wrocławskim koksem. To jest stary mur beton. To, że Kacpra by nie było na moim profilu, to jest niemożliwe. Czy według Ciebie chłopaki w Men's Physique na Olimpii w tych czasach są już po prostu za duzi? Większość chłopaków z Men's Physique walczyłoby w Classic Physique. Znaczy powiem, że mi się to bardzo podoba, bo ten poziom idzie do góry, to widać, że po prostu ja też miałem okazję ćwiczyć z dwoma zawodnikami pro, z Dawinem, oczywiście Dawina pewnie kojarzycie, to jest Polak, gdzie był w topce na Olimpii, więc naprawdę to jest szacun. I miałem też okazję ćwiczyć, słuchajcie, z Rodrigue Chesnier, tak to się czyta, jakiś Francuz. No i też gość był tak dowalony, że tam sto czterdzieści na klatę to robił na skosie serii, na piętnaście, nie? Ogromne chłopy, no to już nie jest nasz poziom taki polski, ale mi się na przykład bardzo to podoba. Ja też bym chciał tak docelowo wyglądać, jeszcze plus pięć dziesięć kilo wagi scenicznej chciałbym złapać. Hmm, hmm, hmm. Jakie makro na obecną chwilę? Makro, tak nie pamiętam, ale kalorii to mam dwa tysiące dziewięćset w dzień treningowy, dwa tysiące dwieście w dzień nietreningowy. To już jest to naprawdę mało, ale powiem wam szczerze, że bardzo dobrze się czuję i tak na tych kaloriach. Ja może w ciągu dnia nie chodzę w ogóle głodny. Tak naprawdę ja na redukcji nie odczuwam głodu, potrafię sobie to z tym zaradzić, tak naprawdę posiłki mam mądre.
dobrze rozłożone. Jem siedem posiłków, ja tak lubię po prostu, też mam hipoglikemię, więc muszę dać, jeść częściej. Jak jem często, nie chodzę głodny, ale co u mnie na redukcji jest najgorsze, to jest ogromne uczucie zmęczenia, już czasem też po prostu widzę, że tego prądu mi brakuje. Na treningach mi prądu nie brakuje, ale wiecie, to się nastawiam na to bardzo mocno psychicznie. Na przykład dzisiaj po treningu no leżałem, z pół godziny musiałem leżeć, po prostu leżałem, zdychałem, bo nie mam siły dalej. No i od-, niestety odbija się trochę to na takim moim życiu codziennym, bo jednak odkładasz wiele rzeczy na później. Na pewno wiem, że będzie ciężej, jestem przyzwyczajony, ale tak wam powiem, że te przygotowania, które robię, czuję się najlepiej. W dotychczasowych przygotowaniach na cztery tygodnie przed zawodami czuję się naprawdę zajebiście i, i serio wiem, że będzie kozak efekt. Jak sobie radzić z dobijaniem kalorii na masie? No przede wszystkim, stary, spróbuj sobie na przykład z rana wrzucić krople żołądkowe, to jest super sprawa. Jest też parę substancji, które apetyt pobudzają, ale napisz mi na priv, ja ci powiem. I co? Na przykład można mielić żarcie. Stary klej kryżowy, płatki yy, jaglane, jakieś owoce, odżywka białkowa, miksujesz, wypijasz. Kalorie można nabijać bez problemu. Adam, mega motywujesz, po twoim Instastory od razu coś na siłkę śmigać. Super, stary, no wiesz co, tak nagrywam po prostu to, co robię w swoim życiu. Ja nie wiem, czy chciałbym kogoś motywować, czy to kogoś motywuje, ja po prostu nagrywam to, co ja robię, tak jak ja czuję, to jest moje życie. Jak idę na melanż, nagrywam, nagrywam, że idę na melanż, jak się przygotowuję do zawodów, to wkładam to całe serducho i pokazuję wam to. Nic, nie ma u mnie ściemy, po prostu żyję tak, jak żyję, pokazuję wam, jak żyję i, i tak chciałbym, żeby zostało, nie? Dobra, dalej, bo tych pleców, je, pleców, sorry, bo czytać pytania, odpowiadać na pytania to już się w głowie, w głowie kręci. Mm, mm, mm. Jak to wygląda od czasu zapisów aż po zawody i w ogóle cała weryfikacja? To ogólnie jak to wygląda na zawodach? Na zawodach wygląda tak, że kurczę, jeden weekend na zawody kosztuje mnie, chcąc nie chcąc, pewnie jakieś trzy cztery tysiące złotych, bo to jest koszt biletów lotniczych, koszt chaty na kilka dni, koszt wyżywienia na kilka dni, jakiś głupot, koszt bronzerów, koszt spodenek. Wiecie, że za samą, samą możliwość startu muszę zapłacić dwieście pięćdziesiąt euro, to jest tysiąc złotych, nie? Za to, a wygrywałem już siedem międzynarodowych imprez i jak wygrywasz, dostajesz medal i puchar i uścisk dłoni prezesa, a płacisz za to półtora koła. Także no, sport bardzo niesprawiedliwy. Nie to, że niesprawiedliwy, ale może nieopłacalny tak czysto, czysto, czysto finansowo. Aha. Jak bardzo trzeba zmienić cały plan przygotowań, żeby trafić z idealną formą? Znaczy, plan przygotowań się nie zmienia, ale to chyba chodzi o sam w ogóle proces odwodnienia. I ogólnie to będę opisywał i myślę, że nagram to w filmie, bo to teraz mógłbym też, że tak powiem, książkę o tym pisać, więc ciężko mi o tym opowiadać. I tyle.
Jakie suplementy polecasz dla piłkarza w wieku osiemnastu lat? Kreatyna, beta-alanina, jakiś kompleks witaminowy i tyle, bo pod piłkę nożną to nie potrzebujesz wiele. Do czego jest nitrogliceryna? Czy może ją stosować kobieta? Bardziej pewnie chodzi o glicerynę, bo ja dodaję glicerol do wody na treningu. Jeśli przeczytacie sobie o glicerolu, to jest suplement klasy A. Suplement klasy A to jest taki, który działa na pewno i jest tylko sześć takich suplementów aktualnie na świecie. Jest to kreatyna, beta-alanina, kofeina, glicerol i chyba sok z buraka i coś jeszcze. Mm, czyli taki suplement, który działa na pewno, jeśli zapłacicie za to, to on będzie działał. To zwiększa nawodnienie komórek. Jak wiecie, nawodnienie komórki, no to jest lepszy przepływ krwi, lepszy przepływ tlenu, lepszy przepływ krwi i tlenu w mięśniach, to jest lepsze odżywienie mięśnia, lepsze odżywienie mięśnia, lepsze um, przepływ w ogóle wszystkich minerałów, składników odżywczych, lepsza pompa mięśniowa, lepsza pompa mięśniowa, większy wzrost mięśnia. Tak pokrótku, podkrótku. Jak poprawiłeś klatkę piersiową? Wiesz co, przede wszystkim nauczyłem się wykonywać te ćwiczenia i zacząłem, zacząłem mm, dobrze wykonywać. Miałem też taką przypadłość pewnie jak większość osób, że jak siedziałem, no to barki były zapadnięte. No niestety trzeba troszeczkę na początku pościągać tą sylwetkę, porobić parę ćwiczeń aktywacyjnych. Ja na przykład podopiecznym zawsze piszę mm, plany z aktywacjami i naprawdę to robi robotę. Dobra, słuchajcie, jest dwadzieścia pięć minut. Pierwszy live'ik na moim kanale na YouTubie zaliczony. Mam nadzieję, słuchajcie, że się podobało. Ja zmykam, mam jeszcze trochę roboty z podopiecznymi. Dziękuję, że byliście. Dajcie mi proszę znaka, czy się podobało. Jak się podobało, to myślę, myślę, że kurczę, zrobię live'a jeszcze niedługo, nie? Jutro, słuchajcie, wpierdzielę pierwszy filmik z Damianem. Jest to jeszcze raczkowany filmik, w sensie takim, że jeszcze muszę trochę doprasować, jestem początkującym youtuberem, także mam jeszcze parę rzeczy do dorobienia, ale słuchajcie, jutro będzie filmik. Pozdrawiam chłopaka, którego chcę, żeby było, żebym go pozdrowił. Piona, żółwik, dzięki śliczne, trzymajcie się ogniem. Zasuwajcie.